Zadanie osiemnaste, czerwiec C K E dwa tysiące dwadzieścia pięć, egzamin ósmoklasisty, zadanie otwarte za dwa punkty. Kuba i Paweł wyruszyli o godzinie ósmej czterdzieści cztery ze szkoły na basen tą samą trasą o długości siedem i pół kilometra. Kuba wyruszył skuterem i dojechał na basen o godzinie dziewiątej zero sześć. Paweł przejechał tę trasę rowerem elektrycznym z prędkością osiemnastu kilometrów na godzinę. Oblicz, który z chłopców przejechał tę trasę w krótszym czasie. Zapisz obliczenia. W zadaniu mamy obliczyć, który z chłopców przejechał trasę w krótszym czasie, czyli interesuje nas czas, y, przejazdu jednego i drugiego chłopca. Zatem tak, mamy odcinek drogi ze szkoły na basen, czyli szkoła, basen. Y, Odległość między szkołą i basenem to siedem i pół kilometra, czyli to jest nasza droga do pokonania. I, y, chłopcy wystartowali o tej samej godzinie, czyli start ósma czterdzieści cztery. I mamy dwóch chłopców. Najpierw Kuba wyruszył skuterem i dojechał na basen o godzinie dziewiątej zero sześć, czyli mamy, y, Kuba dojechał o dziewiątej zero sześć, czyli czas przejazdu. Czas przejazdu jaki będzie? Liczymy od ósmej czterdzieści cztery do ósmej pięćdziesiąt to jest sześć minut, do dziewiątej to jest dziesięć minut, czyli będzie, e, szesnaście minut mamy do godziny dziewiątej i jeszcze sześć minut po dziewiątej, czyli w sumie to będą dwadzieścia dwie minuty. W takim czasie przejechał Kuba, dwadzieścia dwie minuty. To teraz drugi chłopiec. E, Drugi chłopiec to, y, Paweł. Paweł. E, Paweł przejechał trasę rowerem elektrycznym z prędkością. Prędkość osiemnaście kilometrów na godzinę. No i liczymy czas przejazdu, y, Pawła. Wykorzystamy do tego celu wzór na prędkość, czyli V jest równe S przez T. Przypominam, że S to jest droga przez czas. Nas interesuje czas, więc przekształcamy, y, ten wzór. To sobie, y, tak zapiszę, czyli przemnożymy razy T. V razy T to będzie V razy T, no i tutaj T się uprości, czyli to będzie S. My poszukujemy czasu, czyli T, więc dzielimy przez V, e, czyli T, czas to będzie S przez V, czyli droga, e, przez prędkość. No to liczymy dalej.
T to będzie równe droga to siedem i pół kilometra przez prędkość, a prędkość to jest osiemnaście kilometrów na godzinę, tylko tą prędkość zapiszę sobie w taki sposób. osiemnaście kilometrów na, na godzinę, czyli osiemnaście kilometrów na godzinę. To jest nasza główna kreska ułamkowa, więc zapiszemy sobie to w postaci dzielenia, czyli siedem i pół kilometrów dzielimy przez osiemnaście kilometrów na godzinę. Liczymy dalej. T jest równe siedem i pół kilometra razy H, czyli godzinę przez osiemnaście kilometrów. Tu jest przez jeden. Zatem tak, coś nam się uprości. No oczywiście kilometry nam się uproszczą i zostanie nam siedem i pół godziny przez osiemnaście. Tylko my chcemy poznać czas zapisany w minutach. Więc przypominam, że jedna godzina, jedna godzina to sześćdziesiąt minut. I to wykorzystamy właśnie w naszym zadaniu. Zamiast godziny piszemy sześćdziesiąt minut. Liczymy dalej. Czyli T będzie równe siedem i pół razy sześćdziesiąt minut podzielone przez osiemnaście. Upraszczamy. W jaki sposób można to uprościć i skrócić? Na pewno przez sześć. Tu będzie dziesięć, a tutaj będzie trzy. siedem i pół razy dziesięć to będzie siedemdziesiąt pięć przez trzy minuty. siedemdziesiąt pięć na trzy. Można pisemnie sobie wykonać to dzielenie, albo można też w głowie. Zrobimy pisemnie. siedemdziesiąt pięć przez trzy. siedem przez trzy to dwa, dwa razy trzy to sześć, odjąć siedem, odjąć sześć to jest jeden, przepisujemy pięć, piętnaście podzielone przez trzy to jest pięć, pięć razy trzy to jest piętnaście minus i mamy dwadzieścia pięć, czyli czas dwadzieścia pięć minut. To będzie czas, czas Pawła, bo czas Kuby to dwadzieścia dwie minuty. Pytanie było następujące. Który z chłopców przejechał tę trasę w krótszym czasie? Czyli w krótszym czasie przejechał Kuba. Odpowiedź. Wyznaczoną trasę w krótszym czasie przejechał Kuba w dwadzieścia dwie mi-, minuty można dodać.